Szedł pielgrzym raz drogą do Jerycha bram, wtem stanął jak wryty, bo przed nim zbój stał. A drugi się czaił i każdy miał kij, pobili biedaka, że ten ledwo żył. Łaski dobrzy ludzie, cóżem zawinił, bym musiał umierać na tej pustyni. Pomocy wciąż wzywał i krzyczał co sił. Zobaczył go kapłan, w podróży też był, że nie słyszy, udał, choć dobry miał słuch i gnał w swoją stronę, a pędził za dwóch. Łaski dobrzy ludzie, niech ktoś coś uczyni, żebym nie umierał sam na pustyni. W niedługi czas potem Lewita drałował, a ranny pomocy jak nikt potrzebował. Zawahał się, po czym przyspieszył kroku i zniknął jak zjawa, co znika w mroku. Łaski dobry człeku, cóżem zawinił, bym musiał umierać na tej pustyni. A po drodze z osiołkiem szedł Samarytanin, obcy człowiek całkiem gdzieś z dalekich krain. Litość okazał i podniósł go z drogi, otrzepał z kurzu, postawił na nogi. Rany opatrzył i natarł oliwą, wsadził na osła, wnet ruszył żywo. We wsi najbliższej kupił jedzenie, winem napoił, opłacił leczenie. Który z nich popełnił miłosierny czyn? Kapłan, Lewita czy Samarytanin? Który dobrym mężem był, pomógł nie szczędząc sił.